Siema, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj to jest ten właśnie ten dzień, bo jadę po swoją pierwszą Amigę tysiąc dwieście. Eee, jak sami doskonale wiecie, ja nie jestem, prawda, wszechwiedzący, jeśli chodzi o Amigi, ponieważ ja zaczynam od całkowicie innego sprzętu. Więcej to się wyznacie na temat Amigi niż ja, ale znalazłem taką ofertę, która jest bardzo blisko mnie, ponieważ czterdzieści pięć minut od mojego domu, czyli ja, ja jadę do Dunstable. Eee, kobieta sprzedaje właśnie tą Amigę w pudełku. Eee, w pudełku z instrukcjami i nawet się zachowały w eleganckim stanie, e, steropiany, tak? E, więc, e, napisała ona, że jest, e, t-, ta Amiga nieprzetestowana. Jest Amiga nieprzetestowana, ale nie mają jak jej przetestować, ponieważ mają nowy telewizor. E, mają nowy telewizor i nie mają możliwości podłączenia jej. Ale z tego, co mi napisała, że jak ją odpalają, no to świeci się zielona dioda, no i oczywiście jak wsadzą dyskietkę do Amigi, no to na żółto mryga, tak, jakby butuje, butuje grę, tak, że czyta. Tylko po prostu nie mają obrazu, bo nie mają jak podłączyć, więc, e, cena jest bardzo fajna, bardzo ko-, e, korzystna, tak, bo za ten cały stan, e, kompletny, e, ona, e, przy, jakby przyklepała, e, ze mną na dwieście siedemdziesiąt, a była to kwota wcześniej trzysta sześćdziesiąt pięć, więc pasuje, jest ok i jadę w tym momencie odebrać. E, chcę to zrobić jak najszybciej, ponieważ mam na osiemnastą do pracy, a ona mi napisała, e, w zasadzie po dwunastej, a to też jest takie ciężkie pisanie, ponieważ wszystko jest na eBayu, a ona, widzę, bardzo rzadko wchodzi na tego eBaya i rzadko mi odpisuje, nie? Więc jadę to załatwić jak najszybciej i tyle. Zobaczymy po odbiorze, jak to wygląda. E, I oczywiście sobie ją podłączymy i przetestujemy, tak? Mam nadzieję, że będzie to dobry zakup.
Siemanko, siemanko, ja już po zakupie. Powiem wam tak, yy, spróbuję to krótko, konkretnie, prawda, opisać sytuację. Yy, umawiałem się z, umawiałem się z sprzedającą osobą, że kupuję na eBayu, tak? Kupuję poprzez eBay, ale ja przyjeżdżam po prostu to fizycznie odebrać, tak? No i to ja zaznaczyłem tą opcję, zaznaczyłem oczywiście na eBayu w czasie, w czasie jakby finalizacji kupna, tak? Spoko, spoko, nie ma problemu. Tylko że nie wiedziałem, że sprzedawca zaznaczył opcję, że tak zwana simply delivery, tak? Że nieważne co byś zaznaczył, to i tak się ma skończyć dostawą. No ale myślałem, że wiesz, że jak przyjadę do tej kobiety, to że będzie ta opcja zmiany tego, że po prostu zmienimy opcję, że przyjechałem tak i, i zakupiłem, tak? A jak nie, no to po prostu, żeby ona zaznaczyła u siebie jako sprzedawca, że zakończono, tak? Że została, finalnie ona mi to wysłała i tak dalej, że wszystko zostało zakończone. No i nie było to takie proste. Zajeżdżam tam, zajeżdżam tam i, i widzę starszą osobę po prostu. Starsza osoba, ona spojrzała na mnie, już wiedziałem, że dlatego mi tak długo nie odpisywała, nie? Że robiła takie pauzy z pisaniem do mnie. Za, wiecie, wpuściła mnie do domu. Tak mnie, wiecie, na mnie tak spojrzała, wpuściła mnie do domu. Eee, idziemy do kuchni. No i patrzę na tą Amigę, no widzę stan zajebisty, nie? Widzę stan zajebisty. Mów, mówi do mnie sama, opowiadam historię, że jej mąż e, kupił od nowości tą Amigę. Po prostu, wiecie, wszystkie dokumenty są. E, trzymał ją po prostu, wiadomo, grał na niej i tak dalej, ale już przestał. No i po prostu to jest od, od pierwszego zakupu ich Amiga, tak? Starszych ludzi. Teraz starszych ludzi. E, ale naprawdę stan świetny, pokażę wam. Pokażę wam, jak tylko skończę to nagrywać. E, I tak, e, mówię do niej, że no dobra, wszystko fajnie, tak? Ja zapłaciłem, te moje pieniądze są gdzieś tam w powietrzu, tak eBay je trzyma. No i żeby je wypuścić do sprzedającego, musimy zakończyć tą transakcję. I ona mówi, że, że czy ja wiem, jak to zrobić. Ja mówię, no, że zaraz zobaczymy i tak dalej. Patrzyłem, czy są te opcje, co ja myślałem. No nie ma, nie ma nic, nie ma nic. Ona, a widzę, widzę, że ona się zaczyna, wiecie, trochę denerwować, nie?
I ona w końcu usiadła, bo tak to stała cały czas, ale usiadła przy stole i mówi do mnie taki, te, takim tekstem do mnie mówi, że, że ona miała zawał kiedyś i że musi sobie siąść, bo zaczyna się mocno denerwować, tak, że zaczyna jakby trochę stresu łapać, panikować. No już wiedziałem, że może być, no, znaczy no miałem nadzieję, że nic takiego, prawda, się nie stanie w, w, w czasie tej sytuacji, kiedy jestem u niej, tak? I tak wziąłem tego jej tableta, zacząłem patrzeć te opcje, zacząłem pisać do tych, wiecie, do, do tego supportu, ale ten zamiast, zamiast supportu to mi ten automatyczny, automatyczne wiadomości przychodziły, wiecie, ten automatyczny czat. Już nie, nie miałem, prawda, cierpliwości, mówię do niej, dobra, zróbmy to w taki sposób, że skasujemy to ogłoszenie, skasujemy to, tak, zaznaczymy, że jest uszkodzone i tak dalej. Ja dostanę zwrot pieniędzy w ciągu pięciu dni, dni roboczych, a ja ci prześlę, znaczy ja pani prześlę przelew. Przelew po prostu i tyle, nie? Robimy to od razu i, i ten, i sprawa załatwiona. Dobra, dobra. Ja tam pozaznaczałem i tak dalej, że refund, żeby był na moje konto. No i teraz, wiecie, podawanie, podawanie danych z karty, tak? Ja potrzebuję danych z karty, żeby zrobić przelew jej, prawda, od razu z mojego banku na jej. No i pytam o te, o te rzeczy i tak dalej, ona mi podaje, ale słyszę w głosie, że się denerwuje. I ona mówi do mnie, z tekstem wychodzi do mnie, że no, nie wiem, czy wspominałam, mój mąż pracuje w policji. Ja mówię, no dobrze, dobrze, no ale gdybyśmy mogli skończyć ten przelew, nie? I tak zacząłem, prawda, zacząłem po prostu tą rozmowę prowadzić tak, żeby się ta kobieta uspokoiła. I ona tak cały czas mi zaczęła o tym mężu opowiadać, że on w policji, że i dojeżdża do Londynu i tak dalej. Ja mówię, no ciekawe, dlaczego mi o tym mówisz, nie? Może dlatego, że jestem zarośnięty, na czarno ubrany, prawda, z daszkiem, prawda? Że wygląda może na jakiś Bułgarii czy coś, nie wiem. <laughs> Może myśli, że za chwilę tą chatę jej, prawda, zgarnę i po prostu wyjdę stamtąd. Nie wiem. No ale co, no, wysłałem ten przelew, czekam, czekam, ona też czeka. Dwa razy się mnie pyta, czy ja chcę coś do picia, no mówię, że nie. I ja mówię do niej w końcu, że może warto wejść na aplikację bankową i sprawdzić ten przelew. Bo ona, ona liczyła na to, że przyjdzie, e, przyjdzie powiadomienie, nie? Wesz, e, e, weszła, prawda, na, e, na, e, na tą aplikację banku, no i sprawdziła po historii, że ten przelew doszedł, nie? Że powiadomienie przyszło, ale przelew doszedł. No i wszystko się fajnie, prawda, skończyło i tak dalej. Dodała, dała mi jeszcze tam jakieś paczkę z grami, z dys-, dyskietki jakieś, paczkę z grami. Ja wam zaraz to wszystko pokażę. No powiem tak, fajnie, że to się wszystko zakończyło. Ja dostanę zwrot, zapłaciłem jej.
Z tego, co mówi, yy, po prostu obraz się nie pojawia, no bo nie podłączali to do telewizora, bo mają nowe telewizory, tak? Więc, yy, ale jak wsadz-, wsadzają, prawda, dyskietkę do Amigi, to widać, że tam pracuje, pracuje ona, tak? Więc wydaje mi się, że wszystko powinno być ok. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak ona wygląda tutaj. Pudełko trochę podniszczone. Tak to jest spakowane. No już się nie mogę doczekać, kiedy to wyjmę i sprawdzimy. Tutaj miłe zaskoczenie, bo paczka, paczka z jakimiś dyskietkami z grami, tak? Nie pytałem o to, dali za darmo, fajnie. Idziemy to podłączyć. Siemanko, siemanko. Wczoraj pojechałem z moją Amigą tysiąc dwieście do Mariusza, ksywka Pszczoła na YouTubie. Na pewno kojarzycie go z różnych kanałów, prawda, YouTube'owych, na czacie się często udziela. Tutaj pozdrawiam Ciebie serdecznie, e, siemanko. E, byłem właśnie u niego, zajechałem, prawda, z moją Amigą, bo umówiliśmy się, że po prostu on odda tą Amigę do znajomego, który niedaleko mieszka, e, na recapa, na wymianę kondensatorów, żeby ją tam ogarnął, żeby ona elegancko tam działała. Podłączyliśmy, kiedy przyjechałem do niego, podłączyliśmy tą moją Amigę tysiąc dwieście, bo przyznam Wam się, że od momentu zakupu nawet ją nie podłączyłem. Działa, wszystko elegancko działa, wszystko ładnie pali. E, I co? E, Wiem, że po prostu do niej będę potrzebował karty turbo. Nie miałem żadnej, prawda, u siebie, nie myślałem o tym. E, zaproponował mi swoją kartę e, dwanaście trzydzieści Blizzard cztery i tą właśnie kartę e, zamontuję właśnie do tej Amigi tysiąc dwieście, tak, żeby się lepiej, prawda, oczywiście używało tej Amigi, tak, e, żeby lepiej się, prawda, grało, korzystało z niej. E, plus do tego e, wiem, że będzie tam wgrany e, system ten A G S, e, Kickstart będzie wymieniony, no po prostu wszystko będzie tak zrobione na, wiecie, żeby to było gotowe, kiedy ja przyjadę do niego, tak ponownie, żebym ja to już odebrał, tak, wszystko działające. No i oczywiście, żeby było gotowe do używania na live streamach, tak. E, tak jak widzieliście, no elegancki, prawda, ma ten pokój, no ten pokój co u niego, jak teraz zobaczymy jego kolekcję, no to mega, mega sprawa, tak. Eleganckie pomieszczenie, prawda, pudełkowe wszystkie, prawda, jakieś tam gry, niektóre w foliach, no naprawdę fajnie to wygląda. Mieliśmy okazję pograć na e, opcji dwóch Amig, tak, czyli graliśmy w gry, połączyliśmy dwie Amigi z e, kablem, tak, jest taka opcja, że podłączyliśmy kablem dwie Amigi i graliśmy w niektóre tytuły na dwóch graczy, tak? Na przykład w Lotusa graliśmy, tak? No piękna sprawa dla mnie, dla mnie osobiście, kiedy ja pierwszy raz takie coś widzę, że mogę grać z kimś na dwóch Amigach oddzielnie, tak? I po prostu podłączony kabel jest, prawda, do jednej i do drugiej, no fajna sprawa, nie? Oko mi się cieszyło, tak? No super, super, super to wyglądało, nie? Więc aktualizacja na dzień dzisiejszy jest taka, że po prostu w tym momencie czekam na gotowy sprzęt, tak? Czekam po prostu na gotowy sprzęt, tam wszystko, prawda, zostawiłem. E, to, co trzeba, prawda, e, prawda, zostawiłem dla niego, żeby to już było gotowe, tak? No i kiedy będzie ona już sprawna na tyle, że będę mógł już ją odebrać, no to oczywiście zobaczycie film, czy od razu live'a jakiegoś odpalimy, tak, żebyśmy mogli wspólnie się cieszyć z Amigi tysiąc dwieście, czyli mojej pierwszej Amigi tysiąc dwieście, jaką mam, tak? No bo aktualnie mam pięćset, C D trzydzieści dwa, a taka Amiga tysiąc dwieście na pewno się przyda na dłuższe takie, e, granie, czy po prostu korzystanie z niej, tak? No i swoją drogą, swoją drogą idzie do mnie Imp, bo zakupiłem Impa, Impa, więc też będę chciał to jakoś ogarnąć, żeby podłączyć, prawda, ją do, do sieci, tak, żeby móc korzystać nawet z tego właśnie czatu, czy tych innych gadżetów, co ten Imp, Impbox, Impbox, tak, daje. Słuchajcie, na tyle na dzisiaj. Słuchaj, widzimy się następnym razem albo na jakimś live'ie już niedługo. Siemaneczko, trzymajcie się, siema, cześć.